Czemu los zabierz z złym, czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz, jestem wolna, ty też jesteś sam, czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi, tylko wiem. Oczu zawije, tylko tobie i mnie. Kogo nasza miłość zawije? Tylko ciebie i mnie. Wiem, że tobie i mnie, nam obojgu jest źle z tą miłością, co przyszła nieproszona i zatruwa nam dni, i po nocach się śni w kolorowych marzeniach niespełniona. Nie myśl nic, nie mów nic To nic nie pomoże Kogo krzywdzisz, gdy kryjesz się z tym? Kogo nasza miłość obchodzi, Tylko ciebie i mnie Komu nasza miłość zaszkodzi? Tylko tobie i mnie Komu oczy łzami wypije? Tylko to bij mnie, kogo nasza miłość zawije Tylko ciebie i mnie. Gdybyś wiedział, jak ja czekam ciebie co dnia, jak chcę wyrwać uczuć Twych wyznanie, czy mam pierwsza dać znak, czy odwagi ci brak, by ratować dwa serca zakochane, jeśli niebo nas czeka, to weźmy niebo jeśli piekło to nasza jest rzecz, komu nasza miłość zaszkodzi? tylko ciebie i mnie, komu nasza miłość zaszkodzi, tylko to i mnie, komu oczu zamiduje, tylko to Nasza miłość zabije Tylko ciebie i mnie. Los zdowiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko Ciebie Amin boşluğa zar zardır. Sadece o birine,